Intensywna praca zawodowa i zła dieta to jedne z czynników negatywnie wpływających na kondycję seksualną mężczyzn. Jeżeli szukasz skutecznego sposobu na zwiększenie poziomu testosteronu, a jednocześnie zyskanie witalności oraz ogromnego popędu seksualnego, to preparat Potencialex będzie doskonałym wyborem. Potencialex to suplement diety, który służy do wpływania na męskość i potencjał intymny. Zawierają one skład organiczny. Składniki bioformuły mają kraj pochodzenia Indie. Recenzje i opinie klientów wskazują, że jest to jedna z głównych zalet produktu biokosmetycznego. Inną siłą Potencialex jest brak nieprzyjemnych skutków ubocznych i uzależnienia. Po zaprzestaniu ich zażywania, efekt będzie długotrwały i nie będziesz musiał kupować ich na zawsze. Potencialex został przebadany klinicznie i stwierdzono, że jest nie tylko skuteczny, ale i bezpieczny. Potencialex został wykazany w celu poprawy problemu przedwczesnego wytrysku. Wielu mężczyzn cierpi z powodu podobnych problemów, jak również kontroli erekcji. Jednak tylko w przypadku tego produktu rezultaty lepszej kontroli są długotrwałe dzięki jego naturalnej formule. W przeciwieństwie do substancji chemicznych, które są uzależniające dla organizmu, tutaj efekt jest długotrwały. Potencialex tabletki zawierają tylko naturalne składniki, które mają korzystny wpływ na męskie ciało. Nie zawiera chemikaliów i syntetyków, które przy regularnym stosowaniu odkładają się w tkankach i powodują skutki uboczne. Potencialex nie ma wyraźnych skutków ubocznych. Może jednak powodować uczulenie na substancje czynne lub substancje pomocnicze, które może objawiać się swędzeniem, wysypką, katarem i niewyjaśnionym łzawieniem. Nie zaobserwowano innych działań niepożądanych. Obecnie lek jest sprzedawany po kosztach produkcji i wyłącznie na stronie producenta. Aby uzyskać Potencialex, kliknij na link poniżej. Kliknij link w opisie.